Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz,
Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Starość, nie?
Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
Nie,
A kto z nami nie wypije, niech
pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije,
Pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, Hej!
niechaj żyje nam.
Sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Niech żyje nam! Niech żyje nam! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam!
A kto?
Ania!
Ania! Już?
Młódka!
No.
Teraz to jest ja normalnie.
Ej, Ej, dmucham. Uwaga.
No.
Chcę do dwa tysiące siedemnastego roku, tak?
Raz, dwa, trzy, cztery.
Pasuje?
Życzenia.
Ustaliliście?
A jak nie zmucham?
No to niech dzieci pomogą.
Czekaj! A który mamy rok?
Yeah! Ej, byłam dobrze zmotywowana. Wyłącz to.